A było to tak. Miało być dzisiaj o świętym Mikołaju. I będzie, ale na koniec. A wszystko przez nerwy, w jakie ostatnio się wpakowałem. A z tymi moimi nerwami to było tak. Kilka lat temu, jadąc przez wieś Tarnowo pod Poznaniem z szybkością siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, zostałem zatrzymany przez patrol policji drogowej. Spotkanie to zakończyło się dla mnie mandatem w wysokości stu pięćdziesięciu złotych i pouczeniem, że po to wymyślono kodeks drogowy, co by go przestrzegać i przez obszar zabudowany jeździ się, proszę pana, z szybkością pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a nie siedemdziesięciu. O czym powiadają znaki i tablice informujące. I od tego czasu na znaki drogowe uważam i co nakazują, stosuję. I żadna siła mnie nie zmusi, co by je zlekceważyć. I dla przykładu, gdy letnią porą, żem jechał ze swoją ślubną do Poznania, ujrzałem znak drogowy, uwaga, roboty drogowe i znak ograniczający szybkość do czterdziestu kilometrów na godzinę. Ślubna syknęła, Zenek wolniej, a mnie i bez tego noga z gazu zejszła. No i jechaliśmy se czterdziestką. Robót drogowych żadnych widać nie było. Żadnych ani maszyn, ani robotników. Droga gładka jak stół. Za to co rusz, ktoś mnie wyprzedzał. Patrząc, a cóż to za zawali droga się wlecze. A od czasu do czasu jakiś kierowca faka mi pokazał, a ja spokojnie, czterdziestką. Wreszcie po przejechaniu sześciu kilometrów znak odwołujący, więc przyspieszyłem i przepisową dziewięćdziesiątką sobie pojechaliśmy dalej. Bo to nie ja mam oceniać, z jaką szybkością się jeździ, to mają robić służby drogowe. Ja jako kierowca mam znaków drogowych przestrzegać. No to przestrzegam. A w tamtym tygodniu skończyła mi się ostatnia miotła. Postanowiłem, postanowiłem zakupić nową. Najlepsze mietły w okolicy wyplata pan Kaziu w pobliskiej wsi, więc ruszyłem do niego. W miejscowości Trzesieka, jadąc z przepisową szybkością pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, dokonałem skrętu w lewo w kierunku wsi Mosina. I nagle znak ograniczający szybkość do kilometrów czterdziestu na godzinę.
bo roboty drogowe. Noga z gazu i już jadę z przepisową szybkością. Jako że deszcz padał i na dworze ciemności egipskie były i widoczność mocno ograniczona, to jeszcze pięć kilometrów szybkość obniżyłem. Przejechałem jakieś czterysta metrów i nagle jak nie hukło z przodu. Gdybym pasów bezpieczeństwa nie miał zapiętych głową, dach bym jak nic przebił na wylot. Pierwsza myśl, odpadły koła, ale nie, bo auto toczy się dalej. Zjeżdżam więc na pobocze, latarka w dłoń, wyskakuję z autka i patrzę, co je. Koła całe, kołpak z przodu poszedł, znaczy się popękany. Co to było? Zastanawiam się, cofam się i co widzę? Otóż na odcinku czterystu metrów sfrezowana nawierzchnia i powstała w związku z tym różnica poziomów w jezdni. Tak znaczna, że tak jak w przypadku spowalniaczy na ulicach miasta, powinien stać znak ograniczający szybkość do dwudziestu kilometrów na godzinę. Niestety, znaku takiego na tej drodze nie było i strach pomyśleć, co by się mogło stać, gdybym jechał niezgodnie z przepisami. Kląłem jak szewc. Cytować tego nie będę. Pewnikiem przez to, że grubymi słowami się wyrażałem, podpadłem u świętego Mikołaja i prezentu mi nie przyniósł. Ale mam nadzieję, że tym drogowcom, co remontują drogę z Trzesieki do Mosiny, zaniósł rózgi i zdrowo im dupę za brak znaku drogowego przetrzepał. Cześć was, Zenek, uważający na znaki drogowe.